Prawdziwy powód do radości mogą już mieć uczniowie szkoły w Rykoszynie. Właśnie końca dobiegły tam prace związane z termomodernizacją placówki. Dodatkowo przeprowadzono też prace wewnątrz obiektu. Teraz jest tu nie tylko ładniej, ale przede wszystkim cieplej, a co za tym idzie, oszczędniej.
Szkoła podstawowa w Rykoszynie to placówka z 27-letnim stażem lokalizacji. W czasie tych lat mnóstwo remontów było przeprowadzane w szkole. Jednak znaczącym rokiem chyba będzie rok 2020-2021, kiedy to wykonaliśmy termomodernizację na terenie naszej placówki. Jeśli chodzi o pracę wewnątrz szkoły, to począwszy od piętra, skończywszy na bloku oddziału przedszkolnego, mamy założoną nową gładź, pomalowane jest w placówce, ponadto wymienione zostały wszędzie drzwi, łazienki zostały wyremontowane w oddziale przedszkolnym, jak i na parterze szkoły podstawowej. Chcę również powiedzieć, że uczniowie, którzy wrócili do szkoły, cieszą się z tych wszystkich warunków lokalowych. Kiedy wróci pozostała część uczniów, mam nadzieję, że będą mogli zobaczyć, z jakich udogodnień mogą korzystać.
W ramach termomodernizacji docieplono ściany zewnętrzne, a cały obiekt zyskał estetyczną elewację. Wymieniona została także instalacja centralnego ogrzewania wraz z całkowitym remontem kotłowni. Zamontowano też energooszczędne oświetlenie i wykonano instalację fotowoltaiczną. Poza tym przeprowadzono również prace wewnątrz obiektu. Wymieniono drzwi, pomalowano ściany i wyremontowano niektóre pomieszczenia. Nowy blask zyskały także toalety. Dodatkowo wybudowano specjalne wyjście z budynku na szkolne boisko.
Szkoła piękna, cieszę się z tego. Myślę, że dla dzieci jest to w tej chwili moment taki historyczny, że na pewno wpisze się ten dzień do historii szkoły. Dzieci na pewno będą bardzo chętnie uczęszczać do tej szkoły, bo jak zobaczymy na zewnątrz, szkoła jest naprawdę piękna.
Bez wątpienia niezwykłą niespodzianką dla uczniów i ich rodziców będzie ustawiony nieopodal wejścia do szkoły pomnik Józefa Piłsudskiego. Jak podkreślano, wybitna postać patrona placówki stojąca na placu szkolnym będzie przypominać o patriotycznych wzorcach.
Cieszę się, że w otoczeniu szkoły pojawił się pomnik patrona naszej szkoły Józefa Piłsudskiego. Będzie on takim naszym stróżem na terenie naszej placówki.
Zrobiła nam pani dyrektor bardzo miłą niespodziankę, bo sprowadziła piękny postument, na którym stoi nasz Piłsudski, czyli opiekun naszej szkoły.
Termomodernizacja szkoły w Rykoszynie kosztowała ponad 2 230 000 złotych, z czego aż 85% kosztów pokryło pozyskane przez władze gminy Piekoszów unijne dofinansowanie w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych Kieleckiego Obszaru Funkcjonalnego.
Cieszę się, że kolejny obiekt gminny uzyskał nowy wygląd, że został wyremontowany i myślę, że uczniowie, pracownicy szkoły, grono pedagogiczne są zadowoleni, jak również ja osobiście, bo przez to, że budynek cały został ocieplony, to jest mniejsze koszty za energię cieplną. To, że mamy fotowoltaikę zamontowaną, to są mniejsze koszty za energię elektryczną, więc całość utrzymania budynku na pewno w dużej mierze będzie mniejsza.
Termomodernizacja szkoły podstawowej w Rykoszynie została zrealizowana w ramach drugiego etapu dużego, opiewającego na kwotę ponad 8 milionów złotych projektu, w ramach którego termomodernizację przejdzie łącznie aż 11 budynków użyteczności publicznej w gminie Piekoszów. Dzięki pozyskanej dotacji aż 85% kosztów pokryje unijne dofinansowanie.